Wygląda całkiem dobrze. Jeżeli chodzi o sprzęgiełko, rozkręcimy i będziemy wiedzieć. Na razie posadzimy go na, na stół. Tak wygląda ten silnik w całej okazałości. Jak widać. Tarcza jest w porządku. Yy, Jest kewlarowa, bo widać, że ona ma takie włosie dziwne. Trochę inne, ale i tak ją yy, zakujemy z powrotem. Jeżeli chodzi o docisk. <laughs> Trochę jest przyjarany. Nie jest to dużo, ale prawdopodobnie splanujemy ten docisk, bo, bo czuć, że jednak tutaj poślizg był. No. Damy je na regenerację, żeby było sztywniejsze, bo jak widać coś go tam boli. Już widać, że poci się z uszczelniacza wału. Na pewno będzie on wymieniony. Co do pompy wspomagania, to jej działanie jest tragiczne. Czuć, że no pompy w zasadzie już nie ma. Zobaczymy, jak wygląda ta pompa. Coś czuję, że nie za dobrze. No, łopatki są poprzypalane. Środek pewnie wygląda kiepsko. No, jest wytarty. Zobaczcie, jaka musiała być to temperatura, że to tak wszystko kiepsko wygląda. Uszczelki twarde jak kamień. To jeszcze się zgina na całe szczęście.
A więc tak, ja do tego celu używam nitów grubych dosyć, żeby poblokować te napinacze. Nie będę go ustawiał teraz, bo zdejmuję głowicę, więc i tak one się rozjadą i tak. Później sobie to ustawię wszystko na nowo. Więc póki co to po prostu poblokuję po to, żeby mi nie wystrzeliły gdzieś tam, gdzie nie trzeba. I ściągamy łańcuch i ściągamy głowicę. To jest pierwszy. No, słaby olej był widocznie jakiś lany. Nie wygląda dobrze. Jak on wygląda? Wygląda tragicznie. Wygląda bardzo, bardzo źle. Jak widać, aż ma rowki. Powinien być gładziutki cały. Nie wiem, czy to widać na kamerze, no. Kolejny. No i dobra. O, kolejny. Sobie bieżnie wyrobił. No ogólnie te ślizgi wyglądają słabo. Lewa głowica, jak i prawa głowica. Ten ślizg główny to no też widać, że jest zużyty, ale jeszcze nie ma aż takiej bieżni wyrobionej jak te. No ogólnie słabo to wygląda. Słabo to wygląda, szczerze mówiąc. Więc ten łańcuch, o, tak samo góra. Prawdopodobnie ten też, na pewno. Więc ten łańcuch już był dawno do roboty.
Należy sprawdzić koła zmiennych faz rozrządu. Dodatkowo wyciągamy z tej części tłoczek, oglądamy cylinderek, czy nie jest pozdzierany, no i pierścienie jak wyglądają. To jest dosyć ważny element. Zaczynamy od lewej głowicy. Trzeba pościągać te wszystkie wałki. Przy okazji zobaczymy, jak wyglądają panewki. Ja sobie ponumerowałem popychacze. Ważne jest, żeby sprawdzić napięcie, czy są twarde. Tak jak tutaj widać, jest do wymiany, bo jest luz. Chociaż jeszcze nie ma tragedii. O, ten tutaj jest do wymiany, bo to widać, że on nie trzyma napięcia wstępnego. No i tak trzeba wszystkie obejrzeć. Ten wałeczek przechodzi przez całą, e, przez całą głowicę. Ten też przechodzi przez całą głowicę i należy je z tej strony. Jest dziurka. Ja do tego celu użyję ampula. Młoteczkiem delikatnie wyklepać. Oczywiście wykręcamy to, co wcześniej zrobiłem, pokazałem tutaj. I one sobie powinny spokojnie nam wyjść.
Żeby uporządkować śrubę od głowicy, używam kartonika, robię w nim dziurki i oczywiście podpisuję. No i dana śrubka wędruje do dziurki. Tak wyglądają cylindry. E, powiem szczerze, jestem zaskoczony, ponieważ gładź w środku jest bardzo ładna. Nie będziemy ich robić. E, no głowicę standardowo wyślemy do planowania, do uszczelnia, uszczelniacze zaworowe się wymieni. Uszczelni blok też rozbierzemy.
Garage Poland.
Purchase your track today. Purchase your track today.
Są trzy części bloku. To jest pierwsza część, drugą część będziemy zaraz rozkręcać, no i trzecia część jest z cylindrami. Cylindry wyglądają bardzo ładnie, aż jestem zdziwiony. Nie trzeba ich honować. No, powiem szczerze, takich nie widziałem jeszcze w, w tak ładnym stanie. Samochód ma nalatane trzysta tysięcy, a cylindry wyglądają jak, jak nowe. Co do tłoków, no są nagary, widać, że tam olej puszczał. Tutaj już leżą ponumerowane, będą czyszczone, wymieniane pierścienie, czyli standard, dodatkowo panewki nie są przytarte, ale mimo to je wymienię. Jak to w remontach silników i rozbieramy dalej.
Ty, kurka, nie przegap następnego odcinka. I daj, żeś w końcu tego suba.